Siemano, witam w tym nietypowym vlogu. Mam okularki, nie no, zdejmę już je, one są dla picu. Lecimy po Artura i jedziemy na Warszawę, NPC, Marki, oglądać Zielińskiego oraz Mazera. Let's go. Dzisiaj zapowiada się piękny dzień. Jeszcze zrobimy trening na Burneika Gym, ale z kim to zobaczymy. Znaczy, wy zobaczycie, bo ja wiem z kim. Lecimy po Artura i widzimy się w trasie pewnie. Mamy Artura. Ojejku, siemam. No, monsterka. Zatankowaliśmy autko, piękną Ibizę. I lecimy z Arturem, Artur jest w środku. Lecimy do Warszawy. Dobra, za pół godziny będziemy w Warsaw City. O, tutaj macie dowód. Kurwa, nie widać. O, tutaj. Proszę bardzo. Tutaj maluszek, Artur. <laughs> Let's go. A w sumie to już jesteśmy w Warszawie. Chyba tak. Jedziemy teraz do Marków na MCR. Dobra, jesteśmy już przy MCR-ze.
A tutaj zawodnik, kibicujemy. Jejka! Ładne światło tu jest. Jo. Ej, ale tył masz zajebisty. Widać, że od Dymara. Podwiń koszulkę. Yo. Filip Pagiela jak coś na igiel. Dobra, etki już przyjechały. <laughs> A my lecimy po jedzenie i wracamy na MCR.
Kto tak napisał? No moja dziewczyna.
Jesteśmy na scenie.
Bo teraz wszyscy to mają, no.
Tu mam Pawełka, Daniela.
A ja to teraz testuję, może to stary. To dużo dało, nie? W nocy bardziej daje.
Dawaj, Kuba!
Ale plecy!
66, 32. Switch, please.
Dobrze.
Okay, guys. Back post.
Twoje!
Front post. Thank you, guys. Great job.
Uśmiech!
Trzymaj!
Front post.
Nie, tu jest rozpierdol. Trzymaj masę!
7, 9, 66.
Na co on czeka? Na co on czeka?
83, 81.
Brawo!
Back post.
Twoje!
Lepsza! Tak!
O!
Koniec!
Dwa razy szerszy od każdego.
On ma talię jak DOMBEK teraz.
O,
Front post.
Chyba plecy ma jak DOMBEK, kurwa, talię.
8.
Mocno, Rudy! Twoja!
szeroko!
Thank you guys.
Pięknie!
No dobrze!
Pięknie!
Trzymaj! Super! O tak, rozpychaj!
No touching, please.
Dawaj!
Front post.
Uśmiech!
Uśmiech, Kuba! Dla nas! Mocno, Kuba! Trzymaj!
Kuba, trzymaj!
Thank you guys. Front double bicep.
Pawełku. No.
Relax tight chest. Relax, turn around, nice and tight. Nice and tight. One more time, front double bicep. Front double bicep.
No, wyszliśmy z sali, jemy posiłki i zobaczymy, co zaraz robimy, czy jedziemy na trening, czy co. Tu jest cała ekipa.
Jak tam? Coś tam zdobyte, nie?
Ta, <laughs> nie no, dobrze było.
Nagrywa już. Posiłek numer... Ile? Numer 3. To się nie robi zdjęć, tego się nagrywa.
No wiem, kurwa, przecież zobacz.
<laughs> Zobacz, widziałeś? Logujemy tego domka, co? Chujowo nagrywa. Czekamy na Michała z polskim Sibumem.
Coś tam zaraz idę.
Czemu to kurwa nie działa? A. <laughs> Kurwa, wyłącz się.
Jesteśmy na Phoenix Gym z ekipą. Pawełek, Daniel. Dea. Ale synchro. I raz. Ale idzie Paweł, co? I dwa.
Kurwa, ale późno. Jak wyjebiesz mocno, to będzie jak na pas.
Jeszcze bez pasku.
Dawaj, no. Mocno, raz.
O skur, zajebiście.
Dwa, super. Trzy. Twoje. Dawaj. Sześć, mocno, mocno, dawaj.
Moje, moje.
Jeszcze. Jeszcze jeden. Mocno, dawaj. Mocno teraz. Zajebiście. Dawaj twoje. Mocno, trzy. Dawaj jeszcze dwa przynajmniej.
Mocno dawaj.
Mocno twoje.
Jeszcze.
Jeszcze twój. Mocno twój, faj. Dawaj, twój. Jeszcze jeden.
Stopem, dobra? Mocno!
Zajebiście.
Dawaj mocno. Lekko, dawaj. Jeszcze, dawaj, mocno. Duże plecy, dawaj. Dawaj, dawaj sam. Jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Sam, sam, sam. Mocno. Dawaj, góra. Sam zrobiłeś. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj. Dawaj jeszcze, no.
Witam, zważymy się.
<laughs>
My ze wsi.
Technologia.
My ze wsi.
Ile obstawiamy?
102.
103,5.
O, co jest? Jak mało. Co? Jeszcze w butach.
Nawet stówki nie waży. Ale chudzielec. Nie nagrałem tego brzucha chyba. Ale dobra, patrzcie teraz.
Ale chudzinka.
102. Przed dwójeczką.
Daniel, how much? Ja też w sumie przed.
Nie no, ewidentnie zjebana jest.
A tutaj szczur.
Dawaj.
Tego tylnie nagrasz w pionie.
No. Aha.
Chyba że odwrócisz statyw sobie dasz. A normalnie w trójce masz tak, że możesz po prostu sobie przewrócić i ona się obróci.
Aha. Okej. Zajebiście.
Mocno.
Dawaj, no.
Duża klata, dawaj.
Mocno!
Dawaj. Twoje, twoje. Mocno twój.
Mocno! Mocno. Dawaj. Góra, góra, dawaj sam. Jest lekko. Mocno. Cały czas zapach jest. Dawaj, dawaj. Mocno. I góra, dawaj, dawaj, dawaj. Twoje, twoje, twoje. Jeszcze jedno. Mocno. O, tu waży.
Gdzie tam wasze? Dawaj. Mocno twoje. Dawaj jeszcze. Dawaj jeszcze twój, mocno. Twoje, twoje, twoje całe.
Dawaj, jest.
Jeszcze. Jeszcze jeden zrobi mocno.
Jeszcze jedno.
Dawaj. Zajebiście.
Przecież to twoja biała koszulka tak.
No, jakbyś do nieba trafiał, nie?
Dawaj jeszcze. Mocno. Dawaj. Real 8. Dawaj, mocno. Twój, twój.
Dawaj tylko, tylko.
Dawaj, twoje. Jeszcze. Dawaj pauzę, mocno.
Dawaj, one nie zasługują na szacunek.
Dawaj, mocno, ekstra. Jeszcze twoje. Kurwa, jakiego RDL-a zajebałem.
Dobra, siemanko, pewnie mnie ledwo co widać, ale odwieźliśmy właśnie Artura. Wiem, że teraz mniej nagrywałem, ale spędzaliśmy czas razem ekipą, z chłopakami, z Mazerem oraz Rudym, naszymi gwiazdami dzisiejszymi. Więc wybaczcie, ale pewnie na ich relacjach będziecie zobaczycie więcej, na moim Instagramie zobaczycie więcej, <clears throat> więc zapraszam. Co, ja wracam do domku, jest godzina druga prawie. Trochę się nam przedłużył wyjazd, ale stwierdziliśmy, że nie ma co oszczędzać na śnie i na czasie dzisiaj, bo no debiut jest raz w życiu, tak, a chcieliśmy poświętować z ekipką.
I cieszę się, że tak wyszło, bo czuję, że wykorzystaliśmy ten dzień w 100, nawet w 120%, bo to, co się dzisiaj odwalało, <laughs> to jest niemożliwe. Może wam tutaj gdzieś powrzucam, ale <laughs> fabuła była mocna. Jak to zwykle z taką ekipą bywa. Zresztą nasza ekipa jest mocna. Oczywiście najlepszy support, pokibicowaliśmy mocno każdemu. No i co? Dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, komentarz. Ja już lekko tracę głos, czuję. <clears throat> Wpadajcie na socjale, tak jak mówiłem, na Instagrama dombekk, Zieliński oraz Mazer. Jeszcze do Edka, do Artura, do każdego zapraszam. Dziękuję za oglądanie raz jeszcze. No i co? Jeszcze taka wiadomość na końcu. Jeśli Rudy i Mazer to oglądasz, no to duma, nie? Duma. Jestem dumny z was. Zajebiście. I lecimy z tematem. Trzeba po prostu rozwalić polską scenę, tak? Do usłyszenia w następnym vlogu. Kiedy to zmontuję, nie wiem. Oby jak najszybciej. Życzę wam udanego tygodnia, weekendu. Czego sobie życzycie. Na razie. Yo.
Let's go.
No panowie.
Gejoza chuj, nie?
Dwójeczka. Haha, zawody kurwa!
Słodkie krzaki.
Nara kurwy! Dzisiaj jest niezła fabuła w Warszawie, jeszcze rolkami sobie popierdalają po centrum. Polecam. A tu etki są w środku. Taka tam Warszawka. Stoimy sobie na środku.
Tam jest początek. I właśnie gdzieś tam gdzieś jest koniec.
Chcesz powiedzieć, co się dzieje?
Night Skating Warszawa.
O, no i kurwa, wszystko jasne.
20:30. Nie mogliście poczekać chwilę, kurwa, już przyjechali.
W Warszawie, a tu kurwa jakieś zjeby w ogóle jadą. Nie wiem, o chuj chodzi. Nie wiem, o co kurwa chodzi. Patus? Jakiś patus?
Dawaj to!
Patusie!
Nie nagrywaj mnie!